Dzień dobry, gadanko na śniadanko. Dzisiaj postny piątek, czyli poniejedz dzisiaj ze mną. Dzisiaj są święta nietypowe, sporo jest ich, bo jest światowy, ale powiem o dwóch. Światowy Dzień Życzliwości i Pozdrowień. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo. Bądźmy dla siebie życzliwi, chociaż czasem aż korci, żeby komuś coś tak szpilę wbić, to jednak bądźmy życzliwi. I Światowy Dzień Telewizji. Telewizji nie mam, ale myślę, że pod Światowy Dzień Telewizji możemy podłączyć YouTube'a i sobie zrobić dzisiaj Światowy Dzień Własne Święto. Dzisiaj z opóźnieniem nieco, ale nie mogłam sobie podarować wschodu słońca z kubkiem ciepłej wody i lecimy. W zdrowiu do setki.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Na dobry początek duży komunikat. Po mojej rezygnacji z bycia opiekunem w Akademii Zdrowia Odrodzeni dostałam od opiekunów z różnych akademii bardzo dużo ciepłych słów na wiadomość i taką wspólną, ale przede wszystkim w wiadomościach prywatnych. Bardzo Wam za to dziękuję, za te ciepłe słowa. Będziemy się oczywiście spotykać, jeśli będę zaproszona na wykład. Jako będę jako ekspert nadal w Poznaniu, nie jako opiekun, ale będę bywać, może nie być cały czas, ale bywać. Ale idzie nowe. Sama zaczynam swoje studia, będę wykładowcą na studiach podyplomowych w terapeutycznym ograniczaniu węglowodanów. Już pierwsze zajęcia ze studentami zaczynają się jutro i pojutrze. Będzie fascynująco. Moje studia też wybrałam sobie takie, żeby były ciekawe przede wszystkim. Ale dzisiaj szesnaście na osiem. Czy to jest narzędzie, które absolutnie bezwzględnie powinniśmy stosować? To jest jedno z narzędzi, które stosujemy. Tak samo jak dłuższe głodówki dwudziestocztero-, trzydziestosześcio-, czterdziestodwu-, siedemdziesięciodwugodzinne głodówki stosujemy. Niektórzy dłuższe, ale samodzielnie nie polecałabym tego robić, bez wcześniejszych wyników badań i tak dalej. Ale post szesnaście na osiem jest jednym z narzędzi, które stosujemy. I co to jest za narzędzie? szesnaście godzin nie jemy, w ciągu ośmiu godzin jemy dwa do trzech posiłków. Ale są wyjątki. I tutaj mm, bardzo takim Szczególnym wyjątkiem są osoby z niedowagą. Są osoby po, świeżo po, um, po bariatrii. Mam w tej chwili pod opieką trzy osoby, które są po operacji bariatrycznej i to są osoby, które nie są w stanie zjeść dwóch, nawet trzech posiłków w ciągu ośmiu godzin. Więc jeśli taka osoba będzie musiała mieć pięć do sześciu posiłków, to wiadomo, że to rozłożymy na początkowym etapie na większą ilość godzin w ciągu dnia, dopóki organizm nie zacznie się regenerować, dopóki po operacji. Więc tu na pewno to będzie wyjątek. Chociaż już po dłuższym czasie jest szansa na te pięć ułożenie posiłków w ciągu ośmiu godzin. To już jest kolejny etap, to już jest kolejny sukces. Natomiast mm, osoby niedożywione, osoby, które chociaż hmm, największą, i największą grupą osób niedożywionych to są osoby otyłe, które nie mają problemu ze spożyciem ogromnego posiłku, ale osoby z niedowagą. To chciałam powiedzieć. Osoby z niedowagą, które chcą budować masę mięśniową i które są zdrowe. Bo jeśli mamy bardzo silną insulinoporność, no tutaj bardzo istotne jest zachowanie tego okna żywieniowego szesnaście na osiem. I co uwaga, często jedno idzie w parze z drugim. Osoby z niedowagą, osoby totalnie szczupłe, z bardzo słabą masą mięśniową mają właśnie insulinoporność. I co wtedy? Stosujemy szesnaście na osiem czy nie? Co jest priorytetem? Priorytetem zawsze będzie wycofanie insulinoporności, czyli szesnaście na osiem tak. Dopiero po wycofaniu insulinoporności będziemy myśleli o tym, żeby odpowiednia ilość białka była w pojedynczym posiłku, nie jako suma dnia. Tyle. Widzimy się ze studentami jutro. Ja o godzinie trzynastej z kawałkiem, wszyscy o godzinie dziewiątej rano. Natomiast my tutaj w Gadanku na śniadanko w poniedziałek myślę, że już no między szóstą a siódmą rano coś będzie. Naturalny poniedziałek. Dobrze, że jesteś. Bądźmy dzisiaj dla siebie wyjątkowo życzliwi. Pa!